Najpierw pogadajmy trochę o historii. Czy wiecie, co się wydarzyło trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Polska, Argentyna zero dwa. Zwycięskie mistrzostwa świata. To jest właśnie tak. Nie no, żartuję. Chat G P T oczywiście. Tego dnia wyszła trzy, wersja trzy i pół czata G P T. Jeszcze wtedy on nie wywrócił świata do góry nogami. No ale w, pamiętacie, jakie on wy-, potrafił wygadywać wtedy głupoty? Wielu ludzi, w tym deweloperzy, traktowało go z przymrużeniem oka. Był tu jakiś materiał na memy, ale z każdą kolejną wersją, z każdą kolejną wersją skoki technologiczne były coraz większe. I rynek dosłownie zalała fala nowych technologii, nowych narzędzi, które były tak zwanymi nakładkami na czata G P T. Jakość często wątpliwa, delikatnie mówiąc. Wiele z tych projektów już nie istnieje. Kojarzycie Builder A I? Jest to, jest to startup wyceniany na półtora miliarda dolarów. Obiecywał rewolucję. Mieliśmy tworzyć sześciokrotnie szybsze wdrożenia. Koszty miały być niższe o siedemdziesiąt procent, a na wszystkich poziomach automatyzacji, które oni obiecywali, to miało być dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu siedmiu procent. I jak myślicie, ile wynosił dokładnie ten poziom automatyzacji? Dokładnie zero procent. Jest tak, że Builder A I zatrudniał po prostu deweloperów, którzy tworzyli to całe oprogramowanie za niego. Szacuje się, że do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku z rynku zniknie dziewięćdziesiąt pięć procent rozwiązań, które są nakładkami na A I, ponieważ nie wnoszą żadnej realnej wartości. Ale tak naprawdę, czy A I zabierze nam pracę? Ja pracuję od piętnastu lat jako web developer i powiem wam, że nie stworzyłem jeszcze ani jed-, ani razu swojej strony wizytówki. Ani jednej. I tak sobie pomyślałem, że jeżeli to A I ma mi zabrać pracę, to niech chociaż zrobi za mnie stronę. Niech coś z-, dla mnie zrobi. Dlatego przy okazji też zrobię dla was przegląd tego, jakie narzędzia A I teraz istnieją i jak mo-, co można za nie, z ich pomocą, y, osiągnąć. Ja na co dzień korzystam z Chata G P T i Perplexity.
Pamiętacie w ogóle o Stack Overflow jeszcze, jeszcze teraz? Tak już raczej się nie korzysta, co? Ktoś... Istnieją jeszcze takie narzędzia jak Gemini Nano, które jest wbudowane w Chroma aktualnego i w Window A I. To jest też narzędzie, które pozwala nam tworzyć instalacje, instalacje A I-owe tylko w przeglądarce naszej. Ale tak mam jeszcze taką do was informację. Jeżeli macie jakiekolwiek nudne zadania, jeżeli cokolwiek was nudzi w pracy albo nie wiecie, jak do tego podejść, jak zatrzymujecie się, spytajcie się czata. Serio, to jest coś, co po prostu powinno wejść wam w krew, żeby raz na jakiś czas, jeżeli nad czymś stoicie lub macie coś zautomatyzować, zapytajcie się o prostą rzecz czata, bo ta odpowiedź może was nakręcić do dalszej pracy i potem działać. Warto sobie taki nawyk wy, wyrobić. No dobra, ale tutaj mówimy o tym, że yy, miałem coś zakodować, miałem stworzyć sobie tą stronę, niech A I za mnie popracuje. No i tutaj pojawia się GitHub Copilot. Jest to nasz partner w kodowaniu. Yy, teraz już jest zintegrowany z V S Code'em, yy, ale warto też patrzeć na inne forki V S Code'a, takie jak Cursor czy Windsurf. No i one ogólnie robią podobne rzeczy. Jeżeli y, tworzy je jakikolwiek y, człowiek, który jest seniorem na przykład, no to w tym momencie to działa dobrze. Ale jeżeli jest to junior, prowadzi to do technologicznego długu. I co tak naprawdę robi programista w, w naszej pracy, gdzie tak naprawdę nam to A I może pomagać? To już trochę mówiła o tym Karolina, ale opowiem wam, zacznijmy od faktów. Jako programiści nie spędzamy większości czasu na kodowaniu. Jest to jedynie pięć procent tego czasu. Karolina mówiła o szesnastu, pięć to jest de facto edytowanie treści kodu, czyli edytowanie kodu. Cała reszta to jest jeszcze nawigowanie po tym kodzie, chodzenie i tak dalej. dwadzieścia pięć procent czasu to jest właśnie spotkanie, code reviewsy, przeglądanie tego kodu, ale aż siedemdziesiąt procent to analiza i zrozumienie problemu. Bez tej wiedzy nawet najlepszy model stworzy nam rzeczy, których stworzy nam bez odpowiedniego kontekstu w rękach doświadczo-, doświadczonych ludzi jest po prostu bardziej doświadcz-, doświad-, będzie bardziej robił lepsze, lepsze rzeczy po prostu. Co tak naprawdę robimy? GitHub Copilot zwiększa produktywność, przynajmniej tak mówią, o pięćdziesiąt pięć procent. Czy to prawda? No, raczej nie. Ale dziesięć do piętnastu procent boostu, który y, wynika z badań software house'ów, to już jest coś.
A co z jakością? Mówiliśmy o długu technologicznym i tutaj warto wspomnieć o firmie CodeScene, która to pozwala na, wzięła sobie za cel z poprawę jakości kodu z pomocą A I. Stworzyli taką miarę Code Health, Health to, która to ma na zadanie, że to, te, te mierniki mamy spełniać. Jeżeli spełnimy te mierniki, to nasz kod jest zdrowy. I tak nazwali takie problemy Code Smells i zidentyfikowali je i osadzili w tej metryce. I są to między innymi brak tak zwanego single responsibility, czyli funkcje i moduły, które odpowiadają za wiele funkcji, różnych funkcji w kodzie. Nieprzestrzeganie zasady don't repeat yourself, czyli tworzenie różnych, różnych po prostu miejsc, kopii z tego samego kodu. Funkcje boskie, czyli takie, które odpowiadają za wszystko w naszym, na, na naszym, w naszym systemie. Tam, tam po prostu jest cała nasza logika tego systemu. Primitive obsession, czyli że jesteśmy za, zafiksowani na tym, żeby tworzyć ciągle w, tylko w stringach, w integerach, a nie tworzymy własnych typów. Czy wielkie, duże metody, du- albo też duże, zagnieżdżone instrukcje warunkowe. Okej, no i co z tym zrobili? Postawili sobie za zadanie przeprowadzić taki, taki test na stu tysiącach różnych repozytoriach, repozytoriów, w których to przeprowadzili refaktor kodu. I ten refaktor kodu po zakończeniu kod budował się w stu procentach poprawnie. Szkopuł w tym, że nie działał. Tylko trzydzieści cztery procent kodu działało dalej po, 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 po takim refa-, refaktoringu. Czyli zaliczyło jeden na trzy testy. To teraz sobie wyobraźcie pracownika, który robi wam jedno na trzy zadania dobrze, a wy musicie za niego robić resztę. No chyba by nie popracował zbyt długo z waszej firmy, co? No i CodeScene poszło z tym dalej. Za pomocą połączenia wielu różnych modeli językowych oni to sprawili w taki sposób, że dzięki temu stworzyli plugin do V S Code'a, który pozwala w bezpieczny sposób refaktoryzować kod. Czyli pokazuje wam, które te elementy kodu są, yy, są do zrefaktoryzowania i pozwala wam poprzez jeden przycisk gdzieś tam dorefaktoryzować i to ma podobno działać w stu procentach. Yy, poza tym jeszcze w ogóle testy yy, są świetnym narzędziem do, yy, do robienia yy, automatyzacji różnego rodzaju. I tutaj jest taka firma Coudo A I, która aktualnie mocno się właśnie rozwija w tej konkretnej dziedzinie i mocno usprawnia, pomaga pracę testerom i programistom.
A może tak coś bez programowania? Nadal to wszystko pomaga mi w pracy, a nie zastępuje mnie w tej pracy, prawda? A ja, mam nadzieję, że to się nie nagrywa, mam już dość pisania kodu w pracy tak naprawdę. I tu na scenę wchodzi vibe coding, czyli podejście oparte o iteracyjną współpracę z, z A I-em i tworzenie oprogramowania tylko poprzez prompty. Jak powiedział Andrej Karpathy, naj, mm, najgorętszym językiem aktualnie jest angielski, językiem programowania. I takie narzędzia, które aktualnie są tutaj w vibe codingu takie najbardziej popularne, to jest teraz V zero od Vercela, czy też Manus. I ja w tych dwóch narzędziach postanowiłem zrobić sobie właśnie stronę. No i jakie są efekty tego? Zobaczcie sami. Tutaj przykład V zero i tutaj w tym momencie stworzyłem sobie taką stronę. Potrzebowałem logotypu, nie podobał się ten logotyp. V zero generuje kolejną iterację tego problemu i mam piękne logo. Jest. <laughs> Prawda? Prześliczne. No a w Manusie kwestia jest taka, że możemy zapuścić tutaj to tworzenie, przesłać mu brief, on to generuje, on sobie generuje listę tasków, które tutaj tworzymy i co po kolei będzie robił. I mam stronę, jej. No efekty nie były piorunujące. Oczywiście gdybym pewnie siedział nad tym dłużej, jakoś to mocniej rozwijał, sprawiał, żeby to, te, poprawiać te briefy, na pewno dałoby się coś z tym zrobić. Natomiast lekcja z tego jest taka, trzeba dokładnie wiedzieć, co chcemy wykonać i jak chcemy to wykonać. Prawda? Mocne, co? <laughs> Jednocześnie nie polecałbym tego puszczać na produkcję, ponieważ od vibe codingu bardzo blisko do vibe debuggingu. I, jedno, i tak naprawdę zobaczcie sobie teraz historię Leo. Jest to człowiek, który stworzył stronę sam w Cursorze, swój własny projekt, chwalił się tym, że sobie stawia i już piętnastego marca postawił i wypuścił stronę na produkcję, żeby siedemnastego marca powiedzieć wszystkim, że jest pod atakiem, że wszyscy go atakują, no bo oczywiście zabezpieczeń nie, nie przemyślał, jak to, jak to, jak to zrobić. I musiał dwudziestego marca zamknąć swój biznes, bo no cóż. <laughs> No i to właśnie pokazuje, że mamy, to wszystko się wpasowuje właśnie w taki nowy trend, który teraz wchodzi, czyli odejście od dużych modeli językowych, uniwersalnych i przejście do małych, wyspecjalizowanych agentów, które komunikują się między sobą i wykonują te zadania w tle. I tutaj takim narzędziem jest Proofs kropka I O, czyli narzędzie do szybkiego tworzenia P O Cs, ponieważ właśnie A I-owe narzędzia, moim zdaniem, są dobre do robienia proof of concept, czyli tworzenia czegoś, co ma działać na szybko, sprawdzić, czy to zadziała i dopiero wtedy wdrożenie tego yy, tak realnie produk- produkcyjnie. Yy, I tutaj właśnie jest stronka, którą zrobiłem sobie z Proofs kropka i o. To był jakiś brief, tak wyglądała strona. Oczywiście ta strona już wizualnie sama z siebie wygląda lepiej, ponieważ to narzędzie jest po to użyte, żeby <laughs> zrobić właśnie P O C. Gdybym tutaj mógł przechodzić na stronę, to bym wam pokazał też, że to menu, które jest na górze, ono jest klikalne, przechodzi nam po stronach, tworzy kolejne podstrony, więc to jest jakby, to nie jest tylko jeden widoczek, tylko wszystko tutaj działa i naprawdę zrozumiało mój brief. To jest jakby ciekawe, że tutaj jakby to wszystko, co to napisałem, wykonało całkiem sprawnie. A co z WordPressem? Oczywiście, że próbowałem również stworzyć stronę na WordPressie z pomocą tych narzędzi, jednak wciąż napotkałem na różne problemy. Yy, najciekawszy był ten, kiedy agent zainstalował mi WordPressa i podał mi login i hasło do tego WordPressa, żeby w kolejnym kroku nie móc się zalogować, bo nie zna hasła. <laughs> I zaczął go y, brute force'ować, ale po dziesięciu razach się, y, po dziesięciu different login attempts y, postanowił się poddać. No, bo już nie może. Dlatego lekcja druga. Narzędzi A I powinniśmy używać zgodnie z ich przeznaczeniem. Dlatego na ten moment WordPress pozwala na stworzenie strony internetowej z WordPress A I. To jest agent do tworzenia strony na WordPressie, na WordPress kropka com, gdzie możemy już, już teraz tworzyć strony oparte właśnie o Gutenberga w ten sposób. I stwórzcie, zobaczcie teraz, jak stworzył moją stronę z podobnego promptu. Bardzo podobny prompt przekazałem. Od razu nie wspomnę, że nie uznałbym tego za narzędzie dla deweloperów. To jest bardzo fajny starter dla małych firm i zdecydowanie może zastąpić w przyszłości gotowe motywy. No ale jak na jeden prompt, to strona całkiem dobra. No i teraz wchodzi coś naprawdę ciekawego. M C P, czyli Model Context Protocol, jest to taki sposób układania informacji, żeby sztuczna inteligencja lepiej rozumiała, o co nam chodzi. Takie U S B C dla A I. Wyobraźcie sobie, sorry. Wyobraźcie sobie, że macie pudełko, do którego możecie włożyć jakąś określoną liczbę kartek. No i te, jeżeli włożycie ich za dużo, no to wszyscy się wysypią. Jeżeli wrzucicie na, na górę te mniej istotne, no to te, do, do tych bardziej istotnych się nie dokopiemy. Więc tutaj tak naprawdę to jest sposób układania tych informacji, tak żeby A I dostawał się do tych najważniejszych informacji jak, naj, jak, jak, naj, jak, naj, jak najwcześniej.
No więc czy A I im pomaga? No to zależy. Jeżeli, y, dos-, jeżeli, y, będziemy z niego korzystać w dobry sposób, jeżeli będziemy z niego korzystać mądrze, to jak najbardziej pomaga, ponieważ A I to jest narzędzie, to nie jest magia. To nie działa sobie tak po prostu, to jest narzędzie, z którego musimy korzystać mądrze i wiedzieć kiedy, po co i jak go użyjemy. No i jeszcze lekcja trzecia, yy, bo czasem też łatwo się zatracić w tym wszystkim, całym, całym A I, więc yy, z produktywnością też mogą być kłopoty. Yy, I to ty musisz wiedzieć, co i jak chcesz, żeby działało, aby A I mogło ci pomóc. Masz używać narzędzi A I z głową i do tego, do czego są przeznaczone i nie wystawiać wszystkiego bezmyślnie na produkcję i nie zatracać się w możliwościach A I. Podsumowując, A I w web developmencie już teraz realnie nam pomaga, ale to my decydujemy, czy będzie to naszym sprzymierzeńcem, czy kolejnym źródłem chaosu w projekcie. Serdecznie dziękuję i proszę o feedback.